Cytrus, weź wyjdź właśnie, patrz od przodu, czy takie, czy jeszcze wyższe?
Nie, Creeper.
Takie chyba, nie? Po co wyższe?
To czekaj, daj mi zrobić opinię, a nie już... Bo już mi robisz mętlik głowy, jeszcze to jest sugestia, nie? I teraz już wezmę pod uwagę, że ty powiedziałeś co wyższe. No czekaj, popatrzę, tak jako architekt, bo kończyłem akurat ten kierunek.
Bo wyższe to już będzie taka wieża, mi się wydaje bardziej.
No. Żeby też tutaj za bardzo, wiesz, piramidy nie pierdyknąć, nie?
No właśnie o to mi chodzi, do tego.
Ty, ale powiem ci, że to nie wygląda jak Bolesławiecki, tylko raczej jak Legnicki dworzec.
No nie wiem, jak Legnicki w ogóle wygląda.
Legnicki to syf.
No Legnicki to jest taka wielka piwnica, nie?
Taka szopa.
No.
No, szopy, hej pasterze.
Da szapkę, batan czot.
Swiatek z kotletem leży.
<laughs>
I wpieprzy zaraz go.
I w pieprze zaraz ucha miód. Więc przygrywajcie, keczupu Swiatkowi dajcie, bo na sucho nie zje kotleta. Krokieta.
A krokieta to bym akurat sobie zjadł.
To już koniec tych torów, czy co?
Bez kitu z barszczem czerwonym, nie?
No.
O kurde, chyba idę do tej pierogarni, co koło mnie jest. Przyniosę na wynos sobie i zaraz wracam. No to ja za dwóch. <laughs> Nie, serio, Swiatek. Jeszcze jeden do góry i to już będzie szkło. Szkło zrobimy.
Szkło, no dobra.
No. To ogólnie ten piesek się gdzieś przytapia, czy gdzie ty Barosek dałeś?
Dobra, mam 50 gravela.
No i
No
To da, turlaj.
wystarczy.
ale to i tak tyle tutaj co drewna zeszło już na te schodki.
Słyszycie? Po pierwsze, fasola to już są twoje wszystkie tory?
No. <laughs> To jeszcze zrobić.
Dobra, to idę dorobić. Idę dorobić faktycznie.
A my nie mamy już?
Bo ja też.
Torów już nie, ale można zrobić. Aczkolwiek może coś zostało, ale i tak nie starczy na 100%. To idę to...
Dobra, ja robię.
No.
Ja bym mógł coś przynieść, ale bardziej zaorasz.
Dobra, dobra, tam buduj, masz to daleko.
No coś mieli.
Zobaczymy, jeśli gravel, jak nie, to się jakoś szybko pójdzie do jakiejś tej cave'a i się nakopie najwyżej. To ważne, żeby jakaś epicka pierwsza budowla powstała. I w sumie nie jest taka najmniejsza.
No.
No.
Znaczy, jak no nie mówiąc, do naszego domu to się chowa. <laughs> Nie, Grzesiu?
Pewnie.
No kurde, masz jeszcze tego miejsca tam na dysku?
A w ogóle właśnie później pod koniec odcinka to i tak pochodzimy po wszystkich domach, co tam się
Nie wiem.
No.
pozmieniało.
Grzesiu, masz?
Właśnie, zmiana planu była.
Co?
Jeszcze miejsca na dysku masz?
No mam.
Ej, po co ja do domu przyszedłem?
Potory.
No.
A, dobra.
No nie. Starczy, nie starczy dalej tych torów.
Ja.
No, ostatni stak schodków mam.
Jebnie, nie jebnie.
<laughs> Niech się zdecyduje. O kurde, mam 13.
Jak komuś się nudzi, to może zrobić mi jeszcze 4-5 staków schodków ze zwykłego drewna.
Komu się nudzi?
Ja idę.
Gdzie idziesz?
Baros, co ty robisz cały czas?
To schody mu zrobi.
Baros.
Ści, ści. Nie ma?
Do nogi.
Marek.
<laughs>
Azor.
Poszedł po zupę.
<laughs>
Sorry, ja zywy.
A.
Byłem.
Mów. Ale już jesteś, czy dopiero robisz zywy?
Jestem. Nie no, już jestem.
To po co mówisz, że
Ale zaraz robię dłuższe zywy.
nie ma sprawy, tak żebyś...
Nie ma dłuższego zywy, ty miałeś tu wnętrze, kuźwa, dekoratorze pieprzony.
No i deszcz pada.
Kurna, japa tam świątek.
<laughs>
<laughs>
Nie powiem, kto ma czas dzisiaj do północy na usunięcie tabliczki, nie?
Dobra,
Nie, nie.
A po co?
dobra, nie robisz tej
Tak.
Zrobię screena.
Nie robisz tej Nie robisz tej szorstkiej, tej, kuźwa,
Zrobię screena.
Ale się narobiło.
atmosfery, panowie. No dawaj tego gravela, no przecież zanim my tutaj... Co to się tutaj rozdupcyło, coś?
No, zgaduj.
Gdzieś jebutło właśnie. Dobra, zrobiłeś GZ, TT?
No 4 staki.
Weź tutaj na górę wejdź, jak masz dyrtę coś.
Idziesz, Bartek?
Idę.
To dawaj przynajmniej tego gravela i możesz iść. <laughs> Nie tak na
No.
Okej.
poważnie brakuje nam tego gravela i stoimy w miejscu.
Tam już zombie się do drzwi dobija.
Okej.
Gdyby był gravel.
No, zaraz będzie, może. Nie no, mi się już podoba.
Budować.
Ogólnie trzeba będzie jeszcze nad oświetleniem popracować, może jakieś ławki na zewnątrz. Ogólnie
No na zewnątrz ogólnie będzie trzeba jeszcze właśnie dopracować przede wszystkim.
jest zajebiście.
Czekajcie, ja wezmę sobie, wyłączę dźwięk deszczu, bo mnie to już zaczyna wkurzać.
Nawet deszcz możesz wyłączyć w Optifine. Te krople i tak dalej.
O właśnie. Znaczy to jest teraz domyślnie chyba w tym już, w Minecraftach.
Ja włączałem przez Optifine. To ogólnie czekaj, to tu jeszcze stone brick? Patrz. Tak o?
Gdzie ty jesteś? No właśnie, możesz wyłożyć, bo to tak kijowo będzie wyglądało.
Ale... Dobra, będę nawalał parkura, patrz.
Możesz wejść na dach i od dachu zakładać przecież.
Ja tam parkura będę robił, pa. Grzesiu, co robisz?
Chodzę.
A co robisz? <laughs>
I skaczę.
No bo wszystko chodzi o to, że gravelu nie ma, no i stoimy w miejscu. Paros, przybieraj.
Coś mi tutaj rozpuszczalnikiem śmierdzi.
No ja wracam do was.
Aha, albo alkoholem. Weź kuchni.
Ktoś sobie paznokcie kurde, zmienia kolor.
Ale ja takie chciałem mieć...
Dobra. No nawet nie było trzeba świecić sobie, no ale dobra.
Uj, się zjebutałem.
Małe, małe.
Dobra.
Ej, ale ta cała trasa to będzie z gravela?
A, bez kitu, jak jedziesz?
Nie, nie, byleby tutaj tego. Potem to już idziesz i tak w dół.
Całkiem?
Ta, w dół zjeżdżamy?
No bo przecież patrz, który jest poziom, nie?
A.
No.
Dobra, to now I need szkła.
Chociaż...
Mamy dużo szkła, czy tak nie za bardzo?
No Baros miał tutaj tego piasek.
No, a Baros, no właśnie, widzisz, gdzie on jest.
Nie, ale Baros gdzieś tutaj przyniósł.
Ja zostawiłem piasek tam u was.
No, chyba, że dobra.
Dobra.
Kurde.
Barosz, murosz, kosz. Dawaj, dawaj z tym gravelem, ile masz jeszcze kawałek do nas?
No małe mam jeszcze.
No.
Gdzie jest to szkło, co było niby ten piasek i w ogóle? Bo tu nie widzę za bardzo, żeby było.
Grzesiu zarąbał.
Szukajcie, a znajdziecie.
Masz GZ?
Co mam?
Szkło, piasek.
No, sandstone mam tylko. I szkło 13.
No to nie za wiele.
Sand też tam był.
No ale to wcześniej już zostało przepalone, ale no.
A.
Co jest, kurde, nie mamy nawet, nie mamy.
Że aż tyle?
Ja mogę iść po piasek zaraz.
Bo ja mam 30. To idź po piasek, bo ja mam 39 w sobie.
Nie, ale co, ktoś mówił, że tutaj jest 5, przecież to na Sandstona przerobiliście ludzie te 5 staków? Piasku? Bo ktoś mówił, że tu są dwa, no.
Nie wiem właśnie.
Piasku staki.
Ale kur... Ktoś komuś znowu właśnie walnął.
O, coś walnęło.
Grzesiu, weź te wszystkie, co ja tutaj robię, takie, żeby skakać pousuwaj.
No. Co, żeby skakać?
No te takie klocki w środku są.
Bo ja tutaj, wiesz, te luki, nie? Te zwykłe klocki takie.
A.
Patrz, Janek, parkury, człowieku. No.
Wszyscy skaczą między perony.
<laughs>
Nie ma co robić.
Ej, jeszcze tutaj szkła brakuje. Kto ma szkło? Jedną klockę, jedną kratkę.
No ja mam.
To tutaj jeszcze trzeba.
Ale gdzie ty jesteś?
No, widzisz fasolę?
No widzę. A, ty tu jest.
Dobra, ja jestem tutaj. Tutaj w rogu brakuje.
No i tyle by było tego szkła na sufit.
Hehe, no to byczo.
Po grubości.
No. Powiedział Swiatek. <laughs>
O Boże, no. Dobra, nie ma tutaj serio nigdzie na mapie, gdzieś troszkę piasku. Ja idę tutaj do wody nakopię trochę.
No, ale idziesz Baros z tym gravelem?
Tak?
I weź od razu tego piasku tam.
No piasku to teraz już nie widzę.
Dobra, to ja już nakopię mniejsze. Fasole, jak ci się nudzi, też możesz trochę nakopać.
No tutaj jest, kurde, dziura po wczoraj.
Ale nie, nie, tutaj chodź, tutaj ty w tym, w wodzie po prostu chodź. Po dnie i kopaj.
A.
A, to widzę, że koledzy szybko nakopią.
O lol, znalazłem konie.
Ło.
Dobra, tam konie, słonie.
Uuuu. Odkrycie roku.
Zacznij go ujeżdżać.
Hehe. Za jabłuszko.
Ta, za jabłko?
Te.
A ten, dojadę na tym koniu do was?
Jeśli go osiodłasz.
No, szybciej.
A nie mam siodła.
Dobra, zasuwaj, przecież tory masz położone do nas. Mogłeś torami zasuwać.
Zapomniałem, kurde.
Boże.
Ty, Grzesiu, co? Nie rozwalasz tych klocków?
Ja ci tutaj, że powiem, będę kopał, weź się zbieraj fasola tego, bo ja tutaj bardziej, że powiem, rozwalam, aniżeli zbieram.
Bo jak szkło dajesz, to na dach się po prostu wje buta i z dachu będziesz najwyżej.
No już to zrobiłem.
Kładł to szkło. Dałeś tam wróg, co ci mówiłem?
Jaki bruk?
Wróg. Tam w rogu nie było tego.
Co wróg?
Szkła.
A no, to ta.
No. O.
Dobry.
Patrzcie chce. Dobra, porozwalajmy to, żeby to jakoś wyglądało. To, kurde.
Powiem wam, że jeśli się, że powiem, streścimy,
Streszczymy chyba.
niekoniecznie, że powiem, spinając poślady, w ciągu 2 godzin się zmieścimy.
Raczej na luźno.
Bo mamy teraz godzinę nagraną, a już mamy praktycznie 70%. Wykończenie tylko zostało.
Nie, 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 nie powiedział.
No, a jeszcze to?
Absolutnie.
Jak nie, no budynek praktycznie cały już stoi.
Pardon. No bo kurde, na gravel czekamy, Baros.
Podaj kordy do siebie.
Ja.
Tam na miejscówkę.
Fasola tu... A dobra, dobra, kopaj tam.
50, 250. Y nie podaję, bo nie potrzeba. Serio, już mi się tak nie naszkowali, ale gravel wbrew pozorom jest ciężkim surowcem do pozyskania, chyba że pójdziesz kopać do jaskini. Tak raczej na...
O, znalazłem gravel, to jeszcze pokopię.
No. To tutaj... Czekaj, Grzesiu tutaj widzę, że robi.
Zbiorę to, co wykopałem z piasku i pójdę od razu przepalać.
To wiesz, ty też Światek tak pokazuje, jak coś inni budują, a nie tylko przez cały dzień, przez całe nagranie będziesz robił albo schody, albo... Co to?
O, gravel. O.
No, to dawaj. No co jest?
Dobra. A, oddychaj, oddychaj, oddychaj.
A, laca.
Kurde, jak jakiś płetwonurek tutaj robię.
No.
A to możesz przecież po tym, szybciej będzie ci po piasku, jak będziesz chodził i kopał. Bo jak jesteś pod wodą, to wolniej
No.
No, faktycznie.
kopiesz.
Chyba że masz FNCT.
No. No to wtedy kopiesz tak, jakbyś był na piasku.
No. No, jak będziesz pod wodą. No zależy jeszcze jakie.
Znalazłem duże zbiory gravelu.
GZ.
No to kop.
Ale dużo już nie trzeba, serio, tylko na podesty.
No.
To już
Tak wystarczy.
można już wracać, bo...
Cytrus, mówiłeś 50, 250?
Tak, tak.
Dobra.
Także tego.
Tutaj już wykończam, że tak powiem.
Kto tak ładnie świeczki zrobił tutaj?
Dobra, ja mam 4 staki piasku, idę to przepalić.
Wstawię, wstawię.
Co? Kto dał tak te... No kurde. Świeczki już na tych torach. W sensie, że
Ja?
Nie wiem.
elegancko.
Fasola.
Takie odliczone, czy tak na pałę?
Nie, tak napala.
A. <laughs>
<laughs>
A już chciałem pochwalić za profesjonalizm. <laughs> I nic. O, jest nasz... Kto to? GZ. No.
Dobra.
I super. Dawaj, kuzyn, kładziesz.
Gdzie tu jest węgiel?
Cześć, to już koniec, idę jeszcze kopać.
Węgla nie ma praktycznie.
Zero, ty Baros, poszedłeś tak daleko, a miałeś pod nosem ten gravel.
O kurde.
Tak?
Dobra, chodź, chodź, chodź już, Baros, bo to już...
Tu się szkło przepala, jakby co.
Dobra.
Gdzie Baros? Czego jeszcze nawet nie widzę. To ale zarąbiście wygląda na tej mapie. Kto ma mapę, ten Ray Minimap, znaczy teraz to inaczej jak się nazywa, ale ja zawsze będę mówił Ray Minimap, żeby wiadomo co chodzi. Zarąbiście wygląda to.
No. Jak jeszcze zarośnie całość tutaj, wyrównamy to mniej więcej.
A ty masz?
Tam gdzie jest ten stone, weźmiemy ziemię, jeszcze włożymy.
No.
O kurde, no fajne to.
Czekajcie. Ma ktoś jeszcze tego stonebricka?
Ja.
To weź, ja wezmę, wykopię chodnik naokoło, a ty będziesz kładł tutaj budował.
Nie, ja robił tor, ja ci dam.
Bo ja na razie to daj komuś innemu, komu się nudzi, może tego wykładać.
Ja czekam na Baroza.
Ja będę to.
Chcesz fasola?
Ja tutaj wykopuję.
No ja już jestem prawie przy tej.
Fasola trzymaj.
Dzięki.
Jeszcze masz z tyłu. Dobra, gdzie jesteś już?
Dobra.
A, widzę Barozika. O, jest nasz
Czekaj, fasola, bo mi
O.
majster.
się skończyła łopata.
Weź, wysypuj tutaj te gravele. Tutaj w te tory. A dobra, jak dajesz te.
Ile ty, Baros, masz tego gravla?
Wystarczająco to jest. Elegancko. Good job.
Ma ktoś łopaty? Fasola, masz łopaty?
Ja mam tylko jedną diamentową.
To weź mi daj ten stonebricka, a ty będziesz kopał. Bo mi się skończyło
Dobra.
Co mam robić?
wszystko.
Aktualnie to we wnętrze najlepiej. Wiesz, jakieś ławeczki też na zewnątrz, no jak nasz dworzec wygląda.
Daj tutaj.
Trzymaj tu stone bricka.
Kolumny może. O kuźwa, skończyły mi się te.
<laughs>
Grzesiu, weź, trzymaj to, weź do końca. Pociągnij, tu masz gravel, tu masz gravel, tu masz gravel.
A starczy? Tak.
Tu jest prawie tak, a ja idę jeszcze zrobić te.
No.
Ile dziś tu? Ze 32 schody z tych, z torów starczy, nie?
No.
Nie wiem ile tam, że tak powiem.
Chyba. Ej, my se rezerwujemy, bo z racji tego, że jesteśmy w tamtym kierunku, ten ostatni peron.
Odwrót.
Jak się wychodzi z drzwi, to ostatni peron i ten, i drugi znaczy przedostatni to będzie miał raczej fasola, ten trzeci to będzie miał tego, a Swiatek będzie miał
No.
Baros.
pierwszy, bo Swiatek w tamtym kierunku, żeby wiecie, jakoś sobie nie pokrzyżować tych tuneli, powiedzmy, nie?
No. Też tak myślę.
To my ostatni będziemy mieli.
Grzesiu, tam za 32 starszą już torów, nie?
Powinno.
Dobra. Nie, tam bez kitu, tak jak tego, był jest już pierwszy odcinek opublikowany, ktoś tam pisał, że niby nie jest to jedyna seria tam, nie, to w tej zapowiedzi, co ja nagrałem. Że niby nie jest to jedyna tam seria bez modów i tak dalej, i tak dalej, że niby rok nagrywania, ale tak naprawdę to co tam rok pokazuje, że tak powiem.
A? Nagrywa. Nagrywa.
Jak on tam sam gra, on za bardzo Minecrafta nie ogarnia i tak dalej, i tak dalej.
Nie, on gra sobie na kanale Minecraft Rock.
No po prostu, żeby grać.
No se gra z synem, no co, no jakiś tam budowę zawsze zrobi.
No, ma ktoś te? Właśnie GZ, weź jak masz tego, bo mi się już kończy.
No, multi to nie jest, ale na czystym gra.
No.
Znaczy my też mamy takie osobiste mody właśnie jak Optifine, Inventory Tweaks niektórzy mają.
No ale no to jest tylko, że tak powiem, polepszanie jakości.
Ale że na przykład jakiś Thaumcraft i tak dalej, to nie. No teraz ten, w sumie to licznik to ani to nie skrypt, ani plugin, ani moc, nie?
To jest, bo to jest wgrane w Minecrafty już, więc to nie jest nic tak naprawdę.
Aha, opcja dodatkowa powiedzmy.
No to jest normalnie wgrane w Minecrafty już.
Mhm.
Dobra, na razie tymczasowo tyle wystarczy.
Dobra, Grzesiek ma chyba ZW albo takiego coś.
Nie. Nos mnie kręci.
A zmęczony już po robocie. <laughs>
Dobra, Swiatek, ja już skończyłem dookoła kłaść.
Ale
Dobra, ja nie wykładam tym, bo nie mam GZ tam wykładał trochę.
O.
ja pierdzielę 4.
No Boże, nie widzę. Aha, dobra.
3 tory mi zabrakło, no fuck! <laughs> Muszę się wracać.
Dobra, to ja dokończę.
No to weź tam.
Wezmę tutaj szkieło. To wykładam.
Ja jeszcze zrobię te napędzające tory.
No, czekaj, ja przyniosę. My mamy to, nie trzeba robić.
No, no.
Od razu przyniosę świeczki. Aczkolwiek powiem ci, czy jest sens tutaj robić ten? Właśnie masz się zatrzymać, masz wyhamować przez ten czas. Rozpędzające będą gdzieś tu w dół albo gdzieś, wiesz, tutaj już chyba mają być zwykłe tory.
Albo...
Po co się rozpędzać?
No te, tutaj, że tak powiem, tuż przed wjazdem, żeby były jeszcze napędzające, a na tym to już niech będą normalne.
Tutaj, tu wyhamować przez ten.
Tym bardziej, że hamować i tak można teraz normalnie sterujesz w WASD też, nie?
No.
Że tak powiem.
No dobra, no ale żeby to w miarę było, żeby jakoś to wyglądało, to niech tu zostaną zwykłe tory.
WIS hamujesz i przyspieszasz, ale...
Mamy jeszcze briki ktoś ma?
Ja mam, chodź Grzesiu. Tutaj se, uwaga, patrz. O ty kurde, mam jeszcze tego.
No dobra. Dobra, już chyba starczy. No, starczy.
Gdzie Barosz?
No tutaj wezmę później jeszcze od czasu do czasu wkładam
W środku.
A zdrowie.
glowstone'a.
Dzięki. A.
No fajnie to wygląda, fajnie.
O, widzę drzwiczki robisz, klapeczki tutaj.
O kurde.
Weźcie, jak ktoś, fasola, ty miałeś łopatę, ci się, wydaje mi się, że ci się nudzi, to możesz pościągać tego, dyrta tego, co jest pod dachem takim.
A i dajcie mi chwilę, ja idę sobie po kole.
Dobra.
Bo to trzeba będzie i tak ściągnąć.
W sumie ta łopata diamentowa już mi się kończy. No.
Dobra. Okej. Baros, ty tutaj dalej dekorujesz, tak?
Mhm.
Spoko, spoko. To decoration.
Tu się nic nie zmieniło.
Fasola. Nie no, tutaj pododawał kilka tych tabliczków, nie tabliczków.
Baro coś słabo ci leci.
Tutaj weź sobie też dodaj tabliczki, że ten, że powiem, kasa pierwsza, druga.
No właśnie się zajmuję tym teraz.
Jakieś kwiatuszki, później doniczki się porobi, żeby powsadzać, że tak powiem, gdzieś tutaj wolne miejsca, żeby troszkę poozdabiać. I w sumie też mogliśmy troszkę zaoszczędzić szkła, jakbyśmy dawali te szkła w okna, te płaskie takie.
No.
No.
Bo byśmy z 6 mieli 16, a tak mamy, że powiem, no. No ale już za późno.
Co mnie kuźwa bije?
Dobra, daj mi te jeszcze. Briki jak masz.
Okej, jestem.
Bo brakło jednak.
Faszol, faszol, zapomniałeś dodać tej węgla do tych,
Gdzie?
do piecyków, żeby się
Dawaj tego.
Aha.
przepalało.
Co to co, Grzesiu?
Dawaj brika jak masz.
Oła. No mam. Co wy robicie, że tak briki wam lecą?
No około mrówkę taką jedną.
A. Ogólnie. Czekaj. Ja bym kurde sobie, żeby było dobrze. A nie źle. To tutaj to niech idą w dół, bo to już jest to morze. To ja może zacznę kopać w dół, żeby te tory schodziły.
To ja ci mogę pomóc.
No dobra.
Ale to tak weź, że tak powiem, nie wiem, nie lepiej, że tak powiem, odciągnąć o 10 kratek od jeszcze torowiska, że tak powiem, tutaj dopiero w dół, żeby schodziły?
No. No.
Żeby nie schodziły od razu tuż przy stacji?
Ale to i tak masz tą drogę hamowania, poza tym to jest już morze, a nie za bardzo.
Ale nie chodzi...
Tu jest dużo wody, nie?
Tu jest dużo wody, to by trzeba było człowieku...
A pod wodą.
Zresztą jest takie ustępstwo. Nie, nie, już tutaj lecimy zdecydowanie w dół.
No.
Aha, bo wy tutaj macie tak o, no dobra, no to jeśli tak, to ten, bo ja tam z drugiej strony, jak ten...
No. Fasola, weź. Weź tego.
No dobra.
Kopaj w dół.
<clears throat>
Co wy tu robicie?
Czekajcie, tutaj jest skończone, czy nie?
Dobra, i tu, nie, tu, dobra, fasola tak dotąd, nie?
Nie, tutaj to nie jest.
I potem to już w dół można normalnie. No kop, pomóż nam, żeby przynajmniej zrobić do dołu, nie? Już ten, żeby to one schodziły. Te tory nasze.
To tutaj sobie żelazko przepalę.
Czego tutaj ktoś mi rozwalał, kurde. Tutaj ma się kończyć zejście pod ten.
Ja muszę sobie łopatę zrobić.
Bo tutaj już mam się spokojnie zmieścić. Tutaj nie trzeba na trzy kratki, tylko byleby mieć głowę. W tym. Wiecie, bo to jak się siedzi, to nalajcie.
Dobra.
<clears throat> Dobra, ale będzie pięknie. Tak o. O kuźwa woda. No i mówiłem,
Co mówiłeś?
że woda będzie. Dobra. Co ten Baros ma? Ze dwu jakieś dłuższe, tak? Teraz mówił.
Nie no, ja jeszcze ten jestem, ale zaraz idę.
No to
Zjeść coś, spakować się.
To się pożegnasz tylko z widzami i
No.
możesz iść.
Dobra. Brakuje tutaj jeszcze na oko ile? Ze staka 2?
Pytanie.
Tego szkła.
Do którego schodzi? O kuźwa.
Cytrus, na jaką głębokość schodzimy?
No właśnie, to chciałem się was pytać.
Bo tą stacyjkę u siebie to mamy 66, nie?
No nie, no tutaj lepiej, żeby to było troszkę niżej.
No, to na pewno w dół. Róbmy do 50.
No to róbcie do 50 i będzie na 50.
Dobra, to 5.
Dobra, ja idę po to szkło znowu.
Dobra.
Ale fasola mi zajęłaś tora.
Bo to jest mój. Ten drugi jest mój.
Nie.
Ty masz...
A ja go
To wejście zmienił.
Które wejście?
Złączył tak, że są cztery drzwi obok siebie jakby.
Ale które wejście było?
No.
A nie, nie, te główne niech zostaną już.
Wejście na peron.
Shit, tu jest ja.
A na perony to już się zmienia według uznania.
No nie. Powódź.
Tam jest taki przedsionek i to trzeba by trochę zrobić taki korytarzyk.
No.
Ale gdzie, co, jak ty chcesz?
Wejście na perony trzeba poszerzyć do czterech i żeby był taki korytarz.
Jaki korytarz?
Kurde no, mogę ci zdjęcie wysłać.
No to wyślij.
Mu chodzi o ten. O...
Ale mi zlagowało kompa, ja nie mogę.
Chociaż nie, i tak nie zobaczę, bo nie ten, mam na full screenie tego, to nie zobaczę.
Rób Baros tak, jak uważasz za słuszne. A czy nam się spodoba, jeżeli to sami zmodernizujemy i tyle.
Ty jesteś od dekoratora wnętrz, dostałeś takie zadanie.
O kurde.
Dobra.
O kurde.
Co jest, Barozik, że wyszedłeś?
Bo mi kompa zlagowało.
Aha.
Ej.
Ty, Cytrus, chodź tu.
Muszę reseta zrobić.
Czekaj. Dobra, panowie, ja już jestem na 70. I panie. I pani.
Nie chodź tutaj, tu jest trochę żelaza.
Ale co? Na 50, nie?
Na 50 masz mieć już nogi.
No i mam.
No i...
Teraz prosto.
Nie, już nie kop, już każdy już se tam dokopie, co będzie chciał, nie?
Swiatek na Skype'a ci wysłać?
No w sumie tak.
Nie, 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 nie wysyłaj, bo ja nie zobaczę teraz. Na Facebooka co najwyżej.
<laughs>
Bo może cytrusowy.
<laughs>
XP.
O, sorry, kurde.
Nie, no wyślij na tego, wyślij normalnie na Face'a mi. Na Face'ie zobaczę, bo na telefonie wejdę.
To jeszcze mam kopać?
Nie, nie, na 20 masz mieć nogi.
A nie, którym? Na
Znaczy na
Dobra.
20?
50, sorry, na 50.
No.
A Solar, kopnij.
Kurde.
Idziemy, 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 idziemy. No tutaj już drugiego staka chyba zużyłem. Czy pierwszego? Pierwszego.
A.
To jeszcze ze dwa wejdą tutaj. To poczekam, już niech będą dwa, nie będę kolejny raz wchodził na górę.
A, kurde. Dobrze. Bartek.